Z pewnością nieraz spotkałeś się już w życiu z określeniem algorytm. Czasami można nawet odnieść wrażenie, że słowo to jest troszeczkę nadużywane, podobnie jak wyrażenie projekt. W końcu nie wszystko jest projektem, a z jakiegoś powodu ludzie mają skłonność, żeby bardzo dużo czynności nim określać. O tym, czym jest projekt, dowiecie się dokładniej z innego mojego podcastu. Dzisiaj bowiem chciałabym poświęcić chwilę algorytmowi. Określenie to jest bowiem moim zdaniem bardzo ciekawe, jak i przydatne, ponieważ tak naprawdę w swoim życiu wielokrotnie wykonujemy różnego typu algorytmy, nie do końca zawsze zdając sobie z tego sprawę. Mamy je bowiem wyuczone. A więc zatem, czym właściwie jest algorytm? I jaki on ma rzeczywisty wpływ na to, co my robimy? Algorytm to określona lista poleceń bądź kroków, jakie muszą być wykonane w celu osiągnięcia konkretnego celu. Najprościej można go porównać do zwykłego przepisu kulinarnego. Na przykład na ciasto. W przepisie tym znajduje się szereg poleceń, kroków, które trzeba wykonać, aby powstało właśnie ciasto. Czyli jest tam zapisane ilość składników, jakie konkretnie składniki musimy użyć, jakie kroki wykonać, by to ciasto powstało. Algorytm może mieć różne poziomy trudności, w zależności od jego skomplikowania. Może być więc bardzo prosty, jak i bardzo złożony, w zależności od tego, jaką funkcję ma wykonywać. Oznacza to, że mogą być algorytmy banalnie proste, jak na przykład mycie rąk, i bardzo skomplikowane, takie jak w wyszukiwarkach internetowych. Wykonawcą algorytmu może być zwykły człowiek, taki jak ty czy ja, bądź urządzenie automatyczne. Przykładowo komputer, a dokładniej program bądź aplikacja na niego napisana. W internecie najczęściej mówi się o czymś takim jak algorytm Google'a. Jest to chyba najczęściej omawiany typ algorytmu, jaki możecie spotkać w internecie. Nie jest on w stu procentach jawny. Jego autorzy dają nam jedynie wytyczne w kwestii tego, jak on działa oraz w jaki sposób on ocenia witryny internetowe. Jest tak dlatego, by uzyskane wyniki wyszukiwania były jak najbardziej wartościowe, a przynajmniej w teorii tak to powinno działać. Czyli żeby można było znaleźć to, czego się szuka, a nie zmanipulowane treści. Na przykład z pomocą różnego typu działań pozycjonerskich, takich jak S E O.
By utrzymać wysoką jakość wyników, wyników, algorytm ten co jakiś czas jest aktualizowany. Wraz z wprowadzeniem zmian w wynikach wyszukiwania pojawiają się niekiedy bardzo mocne lub prawie w ogóle niewidoczne rotacje stron. Można powiedzieć, że po takim wprowadzeniu algorytmu nasza strona internetowa może zmienić pozycję. W zależności od rodzaju zmiany może to być zmiana pozycji o kilka miejsc, czyli na przykład stracimy na daną frazę kluczową pozycję pierwszą i na przykład trafimy na pozycję siódmą. Jednak może dojść do sytuacji, w której coś jest nie tak naszą stroną internetową, czyli nie wpisuje się ona w nowy algorytm, w efekcie czego może ona zostać przeniesiona na bardzo niską, odległą pozycję, czyli na przykład ze strony pierwszej trafić na stronę dwudziestą, bądź też nawet zostać usunięta, przynajmniej tymczasowo z indeksu. Największe zmiany w algorytmie Google'a wywołały aktualizacje takie jak Panda i Penguin. Spowodowały one naprawdę duże zamieszanie, doprowadzając do zmian pozycji w wynikach wyszukiwania wielu witryn internetowych. W praktyce można powiedzieć, że wieczorem strona mogła być na pierwszej pozycji wyszukiwania, a następnego dnia w ogóle nie być w indeksie, zajmować bardzo odległą pozycję. Algorytmy oczywiście nie są stosowane tylko przez Google. Inne wyszukiwarki internetowe, takie jak na przykład Bing, Yahoo czy Baidu, również korzystają z różnego typu algorytmów. Algorytmy te jednak będą się różnić od tego algorytmu, który stosuje Google, jak i między sobą. Jest to bowiem uzależnione od tego, na czym bardziej zależało twórcom wyszukiwarki, gdyż mogą oni przykładać większy nacisk na troszeczkę inne cechy. Czyli tak, czyli na przykład może ich bardziej interesować szybkość ładowania się strony. Poza internetem algorytmy wykorzystywane są, tak jak już wspomniałam, w życiu codziennym. Mniej lub bardziej świadomie, gdyż jak sami wiecie, mamy je wyuczone. W końcu, jak już wspomniałam, mycie rąk jest również algorytmem, pieczenie ciasta jest algorytmem. Tak więc każda... Więc algorytmem jest praktycznie wszystko. Każda połączona ze sobą forma działania, aby była poprawnie skoordynowana, musi mieć określony algorytm. Algorytmy też stosuje się również w matematyce, Przykładowymi algorytmami jest na przykład algorytm Euklidesa czy też Fermata. Ale o tych algorytmach już musicie sobie sami poczytać. Jeżeli chcielibyście się czegoś więcej dowiedzieć na temat algorytmów, zapraszam Was na mojego bloga bądź zostawcie komentarz pod tym podcastem. Do usłyszenia.